Szanowni Państwo, witamy na konferencji prasowej w Nowym Jorku pod siedzibą O N Z. Bardzo proszę pana prezydenta o zabranie głosu.
Witam Państwa serdecznie. Jak Państwo doskonale wiecie, wziąłem udział w Zgromadzeniu Ogólnym O N Z. Tam podzieliłem się wizją polskiego prezydenta i wizją Polski odnoszącą się do tego, jakim zagrożeniem jest Federacja Rosyjska, jak powinniśmy na to patrzeć. Myślę, że ta konferencja prasowa to nie moment, w którym będę opowiadał o własnym wystąpieniu, które było oczywiście publiczne, ale w tym wystąpieniu, jak Państwo zwróciliście uwagę, położyłem akcent na kilka najważniejszych fundamentów w zakresie i agresji rosyjskiej na Ukrainę, i zagrożeń wojną hybrydową, i złamaniem polskiej granicy powietrznej przez rosyjskie drony. Odnosiłem się także do kwestii humanitarnych, zadań Polski w O N Z i tych wszystkich spraw, które są dla mnie jako dla prezydenta Polski najważniejsze także w kontekście Unii Europejskiej, czy pewnej stałej zasady zadośćuczynienia za zbrodnie wojenne i za wywoływanie wojen, które powinno być na takim forum jak O N Z podstawą budowania naszej odpowiedzialności za przyszłość cywilizacji i świata. To spotkanie w Nowym Jorku, drodzy Państwo, bo jeszcze jest kilka zadań przede mną, spotkanie z prezydentem Republiki Korei, czy występ na Radzie Bezpieczeństwa odnoszący się do nowych technologii, ale tego typu spotkania od lat z całą pewnością są też momentem, w którym można spotkać się poza siedzibą O N Z z przedstawicielami wielu ważnych społeczności. Bardzo się cieszę z tych spotkań, bo mogłem spotkać się z przedstawicielami amerykańskiego biznesu inwestującego w Polsce, biznesu, który odpowiada także za wiele miejsc pracy w Polsce, biznesu wojskowego, militarnego, medycznego, także spożywczego, agroturystycznego. Wobec tego te spotkania, powiedziałbym niejako na marginesie Zgromadzenia Ogólnego, wierzę, że przyniosą Polsce konsekwent, przyniosą Polsce dobre rezultaty. To także okazja do spotkania prezydentów z całego świata. Jak Państwo wiecie, spotkałem się z kilkunastoma prezydentami z całego świata, których być może w najbliższym czasie albo nawet w ciągu pięciu lat nie miałbym okazji, nie będę miał okazji poznać osobiście, jak prezydent Libanu, prezydent Paragwaju. Spotkałem się też z prezydentem Gruzji i z innymi prezydentami, także z formatu państw bałtyckich, którym zgodnie z polską i z bałtycką tradycją Poświęciliśmy sobie najwięcej czasu z prezydentem Litwy, Łotwy i Estonii. To także spotkania oczywiście z prezydentem Finlandii. Wczoraj miałem okazję spotkać się razem z moją małżonką, z Martą, z prezydentem Trumpem i z pierwszą damą Melanią Trump. Nie kończę jeszcze swoich ani występów, drodzy Państwo, ani aktywności tutaj w Nowym Jorku. Będą trwały do samego wieczora i wszystko, co wykonuję, wykonuję z myślą o Polkach, o Polakach i o Polsce.
Panie prezydencie, o czym pan rozmawiał z Donaldem Trumpem wczoraj?
Dziękuję bardzo. Moje spotkanie wczorajsze z Donaldem Trumpem odnosiło się do wystąpienia prezydenta Donalda Trumpa, które wzbudziło zainteresowanie opinii publicznej na całym świecie. Przekazałem prezydentowi Donaldowi Trumpowi, że było to świetne wystąpienie, ale także pan prezydent Donald Trump nawiązał oczywiście do sytuacji w Polsce, w Europie Środkowej. Przekazał mi, stale to robi pan prezydent Donald Trump od naszego pierwszego spotkania poprzez kolejne rozmowy telefoniczne, że Stany Zjednoczone są z Polską i bardzo się cieszy z naszej głębokiej, ważnej, opartej na wartościach relacji pomiędzy Polską a Stanami Zjednoczonymi. Było to bardzo miłe spotkanie.
Panie prezydencie, czy nie obawia się pan...
Pa papierowy tygrys, tak prezydent Donald Trump określił Rosję. Mówił też o tym, że Ukra- wierzy, że Ukraina może odzyskać całe swoje terytorium. Jak pan ocenia te słowa i skąd taka zmiana Waszyngtonu?
To jeśli zobaczymy na zmianę, drodzy Państwo, żeby była jasność, ja jestem w stałym kontakcie z prezydentem Donaldem Trumpem, więc nie uznaję tego za e, radykalną zmianę w samym sercu prezydenta Donalda Trumpa, ale zmianę publiczną, więc Państwo macie e, oczywiście prawo do tego, aby myśleć, że publicznie nastąpił przełom. Natomiast e, ja także zapewniałem Państwa po rozmowach z prezydentem Donaldem Trumpem i e, po naszych rozmowach telefonicznych i także swoje zadanie tak odbierałem na arenie międzynarodowej, aby i publicznie, i w rozmowach bilateralnych z prezydentem Trumpem mówić o tym, jaka jest istota Federacji Rosyjskiej. Pan prezydent Trump, o czym wielokrotnie mówił, liczy się ze zdaniem Polski, Polaków i polskiego prezydenta. Myślę, że wielu prezydentów z Europy Środkowej, Wschodniej, z państw bałtyckich przekazuje prawdziwą wizję Federacji Rosyjskiej i istoty działania Federacji Rosyjskiej. A wczoraj nastąpił moment, w którym pan prezydent Donald Trump publicznie podzielił się swoją wizją tego, co dzieje się za sprawą agresji Federacji Rosyjskiej. Myślę, że to jest z jednej strony świadomość pana prezydenta Trumpa, z drugiej strony też praca, którą konsekwentnie wykonujemy my, liderzy państw Europy Środkowej i Wschodniej, także ja jako prezydent Polski, bo ta narracja jest jednoznaczna. Więc ja od początku czułem, że prezydent Trump, szczególnie w odniesieniu do Polski, byliście też państwo świadkami naszego spotkania w, w Białym Domu i już wówczas prezydent Trump zapewniał, że jest mocno po stronie Polski. Dla nas to oczywiście Są dobre informacje i utrzymanie, czy być może, wierzę w to, zwiększenie komponentów wojsk amerykańskich w Polsce, to dobra informacja dla całego regionu Europy Środkowej, co potwierdzili moi koledzy prezydenci z państw bałtyckich.
Panie prezydencie, Donald Trump powiedział wczoraj, że państwa sojusznicze NATO, na których terytorium pojawią się samoloty, drony rosyjskie, powinny zestrzeliwać te maszyny. Czy nie boi się pan, że Rosja powie teraz sprawdzam i będzie chciała nas znowu przetestować, znowu prowokować? I czy faktycznie Polska jest gotowa do naciśnięcia spustu, jeżeli dojdzie do takiej prowokacji?
Oczywiście Wojsko Polskie, panie redaktorze, drodzy państwo, to jest wojsko nie tylko z pięknymi tradycjami, ale także wojsko, które za sprawą ostatnich ośmiu lat inwestycji w polski sprzęt wojskowy, kontynuowanych w pewnym zakresie przez obecny rząd i bardzo dobrze, żeby była jasność, bo tak powinniśmy patrzeć na nasze siły zbrojne, jest gotowe zawsze do tego, aby reagować w sposób prawidłowy na łamanie polskiej granicy. W kontekście dyskusji w Organizacji Narodów Zjednoczonych i w ogóle deklaracji o pokoju, o suwerenności, o integralności państw, nie możemy zastanawiać się, czy łamanie granic, czy to powietrznych, czy ataki na Morzu Bałtyckim, czy w ogóle łamanie granic państw niepodległych i suwerennych może pozostać bez odpowiedzi. Ja jako zwierzchnik Sił Zbrojnych zapewniam wszystkich państwa, że w zakresie moich decyzji jako prezydenta Polski patrzę na nasze granice jako na świętość, której nie można łamać i Wojsko Polskie powinno na to reagować w sposób prawidłowy. I jeśli pan prezydent Donald Trump dzieli się tego typu deklaracjami, to znaczy, że ma świadomość, jak ważna jest niepodległość i granice dla takich państw jak Polska i inne kraje Europy Środkowej. Jeśli chodzi o obawy, bo wiem, że tego też dotyczy tak. pytanie pana redaktora, to są zawsze trudne decyzje. Natomiast prezydentem Polski nie może być człowiek, który ma obawy o to, jak zareaguje Wojsko Polskie w kontekście łamania naszych granic. Tak, dopóki będę prezydentem, będę dążył do tego, aby w sposób jednoznaczny bronić granic Polski i polskiej przestrzeni powietrznej. Wierzę w polskiego żołnierza i też wierzę w naszych sojuszników w Sojuszu Północnoatlantyckim.
Jak, jak, jak układała się...
Pytanie do, dotyczące sprawy krajowej. Jaka będzie pana decyzja co do ustawy dotyczącej pomocy Ukraińców i mrożeniu cen energii?
Musi pani redaktor poczekać, bo mam czas do dziesiątego października.
Jak układała się pana współpraca z Radosławem Sikorskim?
Pani redaktor, proszę bardzo.
Jakie jest pana podejście do tego, jaką skuteczność ma zgromadzenie takie jak tutaj w O N Z-cie? O tym dyskutowało się przez ostatnie lata, szczególnie po ataku Rosji na Ukrainę. Jakie jest pana podejście do tego i czy to będzie miało jakieś realne konsekwencje?
Bardzo ciekawe pytanie, pani redaktor. No, musimy pamiętać, że ta osiemdziesiąta rocznica powstania O N Z dla mnie jako dla człowieka świadomego historii Europy Środkowej i mojego kraju Polski po roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym samo w sobie jest bardzo osobliwym doświadczeniem, bo gdy powstawał O N Z, to Polska po roku czterdziestym piątym była niszczona przez Sowietów. Polacy byli mordowani, siedzieli w więzieniach, polscy bohaterowie strzelano im w tył głowy. A dzisiaj, gdy te padają piękne słowa też o bezpieczeństwie, o pokoju, o współpracy, o kwestiach ważnych i zasadniczych, to nie mogę nie zauważyć, że dookoła, pani redaktor, drodzy państwo, toczy się regularna wojna i ludzie każdego dnia giną. Więc jeśli chodzi o moje stanowisko do skuteczności słów padających na Zgromadzeniu Ogólnym O N Z, jest dalekie od optymizmu. Natomiast patrzę na to zgromadzenie i na tego typu wydarzenia jako na forum dyskusji o rzeczach ważnych dla świata. Ja czuję, że wypełniam tutaj swoje obowiązki, ale w skuteczność tego typu dyskusji, o czym zresztą też mówił prezydent Donald Trump, do skuteczności takich dyskusji mam krytyczny stosunek.
Jak układała się pana współpraca?
Szanowni Państwo, po jednym pytaniu, bardzo proszę.
Czego dotyczyły rozmowy z prezydentem Wołodymirem Zełenskim i czy czego dotyczyły rozmowy z prezydentem Wołodymirem Zełenskim i czy jest możliwe spotkanie w Kijowie w najbliższym czasie?
Jeszcze raz, tak. Oczywiście spotkanie w Kijowie z prezydentem Zełenskim w tym, w tym aktywnym czasie mojej dyplomacji jest możliwe. Teraz kończę pierwszy miesiąc spotkań w Europie i na świecie, ale to naturalne, że spotkam się z prezydentem Zełenskim. Z prezydentem Zełenskim rozmawialiśmy krótko, była to wymiana uprzejmości i takie przekazanie świadomości moje i prezydenta Zełenskiego, z czym się zmagamy i my Polacy, i w Europie Środkowej, inne kraje, i z czym się zmaga Ukraina.
O czym pan rozmawiał wczoraj z Radosławem Sikorskim?
Panie prezydencie, panie prezydencie, panie prezydencie, panie prezydencie, zgodził się pan wczoraj z oceną prezydenta Trumpa krytyczną wobec europejskiej polityki klimatycznej, energetycznej, imigracyjnej, ale zdystansował się pan od prezydenta Trumpa, jeżeli chodzi o to, czy Władimir Putin ma ponieść odpowiedzialność za wojnę, bo pan wyraźnie powiedział, że agresor musi ponieść konsekwencje przed Międzynarodowym Trybunałem Karnym, przed Międzynarodowym Trybunałem Sprawiedliwości. Widzieliśmy po tym spotkaniu na Alasce, że prezydent Trump nie widzi takiej przyszłości dla prezydenta Putina. Stąd pytanie, jak pan zamierza zarządzać tymi różnymi perspektywami polską i amerykańską w sprawie odpowiedzialności Putina za wojnę w Ukrainie?
Dziękuję, panie redaktorze. No, dotknął pan istoty mojej postawy we wszystkich kwestiach międzynarodowych. Ja zarządzam narracją polską.
I dzielę się polskim punktem widzenia i tym, jak w moim uznaniu powinna wyglądać polityka międzynarodowa i w uznaniu Polaków i, i świat. Ja nie czytam roli prezydenta Polski jako rola człowieka, który powinien się dopasowywać do narracji, ale jednoznacznie, niezależnie od tego, jak wygląda narracja międzynarodowa, realiz- realizować będę polski interes, więc to jest dla mnie najważniejsze. Tak ja uznaję, że Władimir Putin powinien zostać osądzony i jednocześnie zgadzam się z prezydentem Donaldem Trumpem i zgadzam się z jego analizą sytuacji w samej Europie. Mówię to jako prezydent państwa, które jest dumnym członkiem i częścią Unii Europejskiej, ale jako prezydent, który publicznie mówi, że nasza emocja polityczna w Polsce i w Europie Środkowej jest odległa od tej w Europie Zachodniej w wielu zakresach polityki klimatycznej, Zielonego Ładu, czy tak jak pan redaktor wspomniał, także dotowania Federacji Rosyjskiej za sprawą gazu, czy innych rozwiązań. Więc już, już odpowia- odpowiadając wprost panu redaktorowi, nie jest moim zadaniem przystosowywać się do narracji na świecie, a jest moim zadaniem reprezentować Polskę.
Can you do one in English? Can you do one in English for American Pulse T V, where Europe stands um, uh, on the sanction towards Russia and also the deadline of the twenty-eighth of September for Iran?
Panie prezydencie, z jakim przeświadczeniem,
Where do we stand on those sanctions?
Sanctions uh, doing
To Russia and then the twenty-eighth to Iran.
Sanctions doing job. Sanctions doing job, and we in Poland uh, think that the next packages uh, of sanctions are indispensable uh, to end the war.
Panie prezydencie, z jakim przeświadczeniem wyjedzie pan stąd, że O N Z rozumie sytuację w naszej części świata, czy jednak jest tutaj takie zainteresowanie wieloma problemami, czy jednak nie jesteśmy sami?
Panie redaktorze, czy O N Z zrozumie sytuację w naszej części świata? Nie mam takiego przeświadczenia, że to, co dzieje się na świecie i to, co dzieje się w Europie po ataku Federacji Rosyjskiej, jest dobrze rozumiane na całym świecie, ale też nie tego oczekuję po tym spotkaniu. No, naszym zadaniem jest ubiegać się o sprawy ważne dla nas. Każdy prezydent ubiega się o sprawy ważne dla swojego regionu, więc gdybym postawił sobie tak ambitne zadanie, aby nasza perspektywa została wprost zrozumiana po moim pierwszym wystąpieniu, to mógłbym się oczywiście rozczarować, natomiast w żaden sposób nie powinno to wpływać na nasze konsekwentne podnoszenie spraw ważnych dla Polski, także na takich forach.
O czym pan rozmawiał wczoraj z Radosławem Sikorskim?
Ostatnie, pyta- ostatnie pytanie.
O czym, o czym pan rozmawiał wczoraj z Radosławem Sikorskim?
Panu redaktorowi już opowiedziałem, bym był niesprawiedliwy. Proszę bardzo, ostatnie pytanie.
Zdjęcie z ministrem.
Współpracę z wicepremierem, ministrem spraw zagranicznych Radosławem Sikorski podczas tej wizyty? Widzieliśmy zdjęcia pełne uśmiechu, życzliwości, a jak było za kulisami?
I o czym rozmawialiście?
Zabierze pan do samolotu powrotnego?
Drodzy Państwo, to zacznę od tego pytania o samolot. Jak wiecie i o czym już mówiłem, to nie prezydent po pierwsze chce angażować się w sprawy, kto leci z nim samolotem, a kto z nim nie leci samolotem. Nie ma takiej tradycji, aby minister spraw zagranicznych latał samolotem z prezydentem, więc nie chcę na Państwa wskazywać pojedynczo, ale nakręciliście jakąś, mówię o świecie dziennikarskim, jakąś histerię wokół sprawy, która nie ma zupełnie żadnego znaczenia. Jeśli chodzi o relacje z panem ministrem Sikorskim i o nasze występy, chciałbym, żebyście mieli wszyscy Państwo przekonanie, że nas oczywiście wiele różni. Jesteście polskimi dziennikarzami i doskonale o tym wiecie. W wewnętrznej polityce wiele różni dzisiaj prezydenta Polski i polski rząd. Natomiast odpowiedzialność wobec państwa, wspieranie naszych kandydatów na forum O N Z jest polityką państwa polskiego. Zapewniam Państwa, że żaden z prezydentów, z którymi spotykałem się na O N Z, nie patrzy na to, co tutaj się dzieje, przez pryzmat wewnętrznej polityki w Polsce. Także niesienie tej klasy, propaństwowej klasy realizowania zadań polskich na agendzie O N Z jest wspólnym propaństwowym obowiązkiem i prezydenta Polski, i ministra spraw zagranicznych. I tak powinno zostać, i tak powinno być zawsze. Mimo różnic jesteśmy w stanie, drodzy Państwo, na arenie międzynarodowej reprezentować Polskę. Swoje spory zostawiamy na nasze wewnętrzne dyskusje, natomiast tutaj chcie, chcieliśmy, aby Polska mówiła, nawet jeśli w różnych emocjach, bo i w moim wystąpieniu były rzeczy, które pewnie panu ministrowi Sikorskiemu nie do końca się podobały, ale jestem prezydentem Polski i mam prawo się nimi dzielić i będę się nimi dzielił, ale na arenie międzynarodowej chcieliśmy godnie reprezentować Polskę i z tego chyba wszyscy powinniśmy się, drodzy Państwo, cieszyć.
Czyli za granicą zgoda.
Bardzo dziękujemy. Dziękujemy bardzo.
One more question, please.
Wszystkiego dobrego.
In English?